Cześć! <laughs> Chodź, Korsa.
Siema.
Chodź.
<laughs>
No więc, jesteśmy już, już siedem dni prawie.
Jesteśmy sobie w Herrnhut. Prawie.
Prawie.
Yy, prawie i jest bardzo <laughs> fajnie. Przed chwilą miałyśmy spotkanie z owcami. Yy, og- tak, owce.
Owce. Tadam, tadam. Okej, nie możemy za długo gadać, tak streszczaj się.
Yy, ja ogólnie mamy bardzo, bardzo dobre wrażenie. Jest to miejsce, gdzie jest bardzo, bardzo dużo Pana Boga, gdzie jest bardzo spokojnie, gdzie są super ludzie i są ludzie z całego świata i to jest najpiękniejsze. I jesteśmy zaskakiwane naprawdę codziennie przez to, jak, jak jest pięknie, mm, przez to, ile jest miłości tutaj i no i przez wszystko. Aga, my friend, would you like to say something?
Tak, ho, ho. Um, jest przede wszystkim jesteśmy zaskoczeni, którzy są po prostu bardzo, bardzo pokorni. O, samochody! Mój drogi. Którzy są bardzo pokorni i w ogóle mamy cudowne nauczania, które nam prowadzi nasza liderka. I co jeszcze mamy fajnego? Worshipy, które technicznie naprawdę może nie są jakimś hitem, ale po prostu Pan Bóg się do tego bardzo przyznaje.
Worshipy! Ale nie o to chodzi.
Mamy dużo czasu na modlitwę. Właśnie odwiedzałyśmy Youth with the Mission, gdzie powinniśmy spotkać Justynę, ale nie mogłyśmy jej znaleźć. Spotkałyśmy Jonasza i Michała na szkole uwielbienia i Leonarda Jonesa!
Uuu, skrzypki, skrzypki, skrzypki.
Tak, wejdź, bo znowu samochód.
O, tutaj jest jakieś urocze domiszcze z dyniami.
I tam też, weź ten czerwony.
O, ten czerwony domek jest przeepicki.
No.
Um, tam są jakieś ule, których nie widać, ale okej. Ogólnie e,
A i cały czas dostajemy proroctwa.
tak.
W ogóle modlitwy wstawiennicze o siebie nawzajem. O som.
Masa uzdrowienia! Uzdrowienia!
Uzdrowienia, tak, moje gardło zostało wczoraj uzdrowione i to tak na serio modliłyśmy się z olejem z Izraela.
Pachnącym, pachnącym jak pokój, jak to zostało dziś e, orzeczone.
<laughs> No.
Pokój, spokój.
I jest fajnie, co Kacha?
Jest bardzo fajnie miejsce w ogóle z, z epicką historią. Wszyscy powinni ją poznać. No, polecamy. Katarzyna Kłapsa i Agnieszka Kosicka.
Tak, i Agnieszka Kosicka.
<laughs>
Jest tam super.
Oh no.